Nie widzę pytań. Serdecznie dziękuję.
Jeśli można jedno.
Tak? Proszę bardzo.
Marek Zapór, Platforma Org. No lepiej późno niż wcale, jak to się mówi. Chciałem zapytać, czym te forum polsko-ukraińskie będzie różnić od tych stosunków bilateralnych? Czy to będzie jakieś ciało stałe, które będzie...
Tak, myślimy o stałej formule. Proszę zauważyć, że jeżeli chodzi o te relacje w kierunku zachodnim, Polska z Niemcami ma dzisiaj, no wszyscy widzimy najlepsze relacje w całej swojej historii, ale jego ważnym elementem jest też poczucie bezpieczeństwa. Niedawno, chyba wczoraj, Gazeta Wyborcza publikowała sondaż na temat naszych odczuć w stosunkach polsko-niemieckich. To jest coś, co uważamy za naturalne. Gdybyśmy taki sondaż robili 20 lat temu, to dużo bardziej naturalnym byłyby te kierunki, o których dziś mówimy. Polska, Białoruś, Polska, Rosja, Polska, Ukraina, bo to jest ten nasze naturalne, historyczne współistnienie. Dlaczego jest taka diametralna różnica w tych relacjach? Bo przez 20 lat od czasu podpisania umowy o dobrych relacjach sąsiedzkich z Niemcami, pamiętamy, dwudziestolecie będzie też w przyszłym roku, tylko w czerwcu w Krzyżowej, to jest rzeczywiście praca dzień w dzień i samorządów, i instytucji, i uniwersytetów, wymiana młodzieży, 2 miliony młodzieży, wymiana na tym poziomie to jest naprawdę ogromna ilość. Mamy nową epokę w relacjach polsko-niemieckich. W sytuacji Polska, kraje sąsiednie ze wschodu. Mamy deklarację, życzliwość, historyczne współistnienie, też dużo bardzo trudnych tematów i kontrowersyjnych i budzących emocje, wymagających wyjaśnienia, ale nie mamy tak rozbudowanych relacji na poziomie samorządów, na poziomie uczelni, nie mamy tak intensywnej wymiany. Właściwie w ogóle raczkuje wymiana w relacji polsko-rosyjskiej, nie wiem w ogóle czy istnieje, a miast partnerskich pewnie możemy policzyć na jednej ręce. To dotyczy także relacji polsko-ukraińskich i taka stała formuła to nie jest tylko zobligowanie siebie do współpracy, ale też poznawanie wzajemnych problemów. Przy okazji tego wspólnego posiedzenia Komisji Bundestagu i Komisji Spraw Zagranicznych, a mieliśmy tematycznie ułożoną sesję na cały dzień, poruszyliśmy kilka tematów. Z obu stron opracowaliśmy dokumenty, które by podlegały wymianie, a więc poznawaliśmy też swój punkt widzenia. Zresztą zapraszam do lektury Debata, tak nazwaliśmy to wydawnictwo przygotowane na ten cel. Podobna debata będzie przygotowana również na to posiedzenie polsko-ukraińskie. Jest wiele tematów, które musimy i powinniśmy między sobą Nie tylko uzgadniać, ale najpierw rozpoznać, bo mamy po prostu czasem różny punkt widzenia, też co do priorytetów.
To jest bardzo ważne z tego powodu, że parlamentarzyści i polscy, i ukraińscy nie do końca znają pewne fakty dotyczące współpracy na poziomie MSZ-ów. To okazało się także na spotkaniu z przedstawicielami Bundestagu, kiedy informacje dotyczące nakładów polskiej strony na naukę języka niemieckiego w polskiej oświacie wywołały szok wśród parlamentarzystów niemieckich i pewnego rodzaju konfuzję wynikającą z tego, że ich nakłady i pomoc w nauce języka polskiego jest niewspółmiernie niższa. Więc to jest taki przykład, że takie spotkania Komisji Spraw Zagranicznych przydają się w pracy parlamentarnej, ponieważ pokazują pewne fakty, o których na co dzień nie do końca wiemy.
To jeszcze jedno pytanie w takim razie, czy jak panowie będziecie zajmować się problemem granicy, który rzeczywiście jest problemem od lat, to też zajmiecie się na przykład problemem wiz, bo zarówno polityka wizowa polska, jak i logistyka wydawania tych wiz to jest duży problem dla Ukraińców. Wiem to z opowieści przyjaciół z tamtej strony.
Oczywiście, że tak.
Tak to przedstawia strona ukraińska i pretensje są uzasadnione, ale bardzo często obywatele Ukrainy, chcąc jechać do Unii Europejskiej, czyli do Polski, wyobrażają sobie, że wizę, którą mogą otrzymać na wjazd, to jest tylko wiza w polskiej ambasadzie, w polskim konsulacie. Tak nie jest. Aby wjechać do Unii Europejskiej, można otrzymać wizę w każdej placówce dyplomatycznej innego kraju Unii Europejskiej. Stąd nasze placówki są tak oblężone, bo Ukraińcy nie mają tej świadomości. Jeżeli chodzi o sam fakt zniesienia wiz, czy ewentualnie rozmowy w przyszłości o zniesieniu wiz, to przypominam, że przychylna opinia polskiej strony i nie tylko polskiej strony jest taka, że na okres Euro 2012 pilotażowo takie wizy mogą zostać zniesione. Docelowo Partnerstwo Wschodnie w swoim projekcie zawiera element docelowego wprowadzenia ruchu bezwizowego, czyli bardzo poważnie ten temat traktujemy, będzie na pewno tematem rozmów, natomiast jesteśmy bardzo przychylnie nastawieni do tego projektu, ale wymaga on oczywiście regulacji prawnych wprowadzanych przez Komisję Europejską i tu jest potrzebny czas.
No i przypomnijmy, że od 1 lipca działa już mały ruch graniczny, czyli około miliona obywateli w tym przygranicznym pasie do 30 kilometrów może poruszać się w ruchu bezwizowym na podstawie kart, plus karta Polaka, która ułatwia przekraczanie granicy również. To jest około 20 tysięcy wydanych w tej chwili dokumentów. Poszerzać musimy te rozwarcie drzwi, tak bym to nazwał. Natomiast nie zapominajmy, że jest też Komisja Europejska, a w tej kwestii również i polski MSZ negocjuje, powiedziałbym, rozluźnienie tego reżimu wizowego, bo to jest granica Schengen i oczywiście, tak jak kolega powiedział, dotyczy to obszaru Unii Europejskiej, więc nie jesteśmy tylko tutaj, powiedziałbym, wolni decydować w układzie bilateralnym, jak ten ruch międzygraniczny ma wyglądać.